Siemano kuzyn, zrobiłem ten film, w którym dokładnie pokazuję, co robić, jak grać i jak myśleć na kampanii, jak się itemizować i jak ogólnie ulepszać swoją postać, żeby kampanię zrobić szybko i bez dużej ilości dentek. Natomiast obiecałem w nim, że zrobię taki materiał, w którym opowiem akt po akcie o wszystkich najważniejszych zasadach, tipach, trikach, które totalnie przyspieszą Ci kampanię, dzięki którym będzie znacznie łatwiejsza, Twoja postać będzie znacznie silniejsza, będą to dokładnie wylistowane rzeczy, które należy zrobić, żeby po prostu tą kampanię przejść sprawniej. Ten film to będą stare bulety, punkt po punkcie, bez zbędnego rozgadywania się, po prostu myślnik po myślniku, takie najważniejsze rzeczy. Jeżeli będziesz miał do tego jakieś pytania, to oczywiście zapraszam Cię do siebie na streamki, wszelkie linki masz w opisie, możesz obserwować, jak mi będzie szło na Lidze Nadina, na której będziemy się ścigać, żeby wykonać wszystkie challenge, które chłopaki dla nas, dla graczy przygotowali. Także jeżeli chcesz zobaczyć, czy wygram Ligę Nadina i jako pierwszy dojdę do 15 i porobię inne trudne challenge, to wbijaj na streamki, wszystkie linki masz w opisie. A teraz zaczynamy. Już na samym, samym początku już jest ten trik, z którego chcesz korzystać. Kiedy dojdziesz do pierwszej skrzynki z gemem i dojdziesz do checkpointu, który jest koło tej skrzynki, możesz używać sobie resetowania się przy checkpoincie, żeby jeszcze raz podejść do skrzynki i wyciągnąć z niej kolejny gem i możesz tak zrobić ile razy chcesz, więc na przykład jeżeli zrobisz sobie to 10 razy, to od razu po wejściu do miasta będziesz mógł to sprzedać, każdy z nich kosztuje 29 golda, łącznie masz golda 290 i to już teraz umożliwia ci kupić sobie jakąś na przykład nową broń, która na przykład ma jakieś dodatkowe flaty, dodatkowe procenty, czy na przykład +1 to all spells, czy cokolwiek innego, co cholernie, ale to cholernie ułatwi ci każdą mapkę, którą za chwilę będziesz grał. Także poświęć sobie na to minutę, zrób sobie ten reset z 10 razy i bądź po prostu silniejszy na kolejnych mapach. Idąc dalej, jak już wyjdziesz z miasta, to nie licząc odbić lustrzanych, zawsze idąc na prawo w dół, będziesz miał taki malutki kampik i skrzyneczkę, po której otwarciu otrzymasz skill gema level 1, więc jeżeli twój build będzie tego potrzebował, to jak najbardziej możesz sobie to wziąć, bo łatwiej na przykład będzie ci zabić wiedźmę, czy robaka, na którego też polecam ci iść w Mud Burrowsach. Tam znajdziesz tego dużego robaka, który wychodzi z ziemi, po jego zabiciu dostajesz skill gema level 2 oraz w mieście z questa dostajesz supporta. Więc już w tym momencie twoja postać jest na tyle silna, że ma 3 skille, supportowany jeden skill, możesz sobie na spokojnie zabić wiedźmę, no jak na ten moment jesteś OP. W kolejnej lokacji gorąco polecam ci zacząć od wiedźmy. Zlokalizuj sobie chatkę wiedźmy i jeżeli ją zabijesz, to dostaniesz dodatkowy support. Więc jeżeli też zrobisz Mud Burrowsy, to już masz skilla, który jest supportowany dwoma gemami, co jest w ogóle mega, mega boostem do obrażeń. I jak już jesteśmy przy tej lokacji, to pamiętaj, że tutaj wszystkie eventy są zrespione w rombie albo w kwadracie. Jeżeli zlokalizujesz pierwsze dwa eventy, to łatwiej będzie ci zlokalizować dwa pozostałe, bo tak jak mówię, one są ułożone w rombie albo w kwadracie. I tutaj, propos tego, jeżeli szukasz wejścia do Red Veila, To w 80% przypadku Red Veil będzie bardzo blisko poniżej eventu z tym roślinnym bossem. Czyli jeżeli znajdziesz sobie roślinkowego bossa, to zazwyczaj poniżej jest wejście do Red Veila. Jeżeli natomiast okaże się, że roślinka zrespiła ci się w prawym górnym rogu, no to Red Veil może się zrespić tylko w lewym dolnym albo w prawym dolnym, więc no to są dwa jedyne miejsca, w których będziesz mógł to wejście znaleźć. A jeżeli już jesteśmy przy Red Veilu, no to kiedy już będziesz dochodził do Rust Kinga, będziesz robił ostatni obelisk, no to mimo tego, że masz już, wiesz, dwa supporty i skilla na drugim poziomie, to z ogromnym boostem do obrażeń, to spróbuj też cofnąć się jeszcze do miasta, bo wtedy już jesteś na około czwartym poziomie, żeby zobaczyć, czy nie pojawiły się jakieś nowe bronie, nowe basy, które mogą ci jeszcze bardziej zupełnie zboostować DPS. I jeszcze będąc przy Red Veilu, tutaj chciałbyś kończyć tą arenę tak mniej więcej piąty i pół poziomu, nawet 5,7 poziomu. No na pewno nie chciałbyś wychodzić z jakimś początkowym piątym, a nawet czwartym, no bo za chwilę sobie wchodzisz w okolice Grimtangle, czyli do druida. No i tego bossa znacznie łatwiej zabija się, jeżeli możesz wykorzystać skill gema na poziomie trzecim, a jego możesz użyć dopiero od szóstego poziomu. A na druida też chcesz iść, bo z druida wyskakuje ci jeszcze kolejny support, czyli już masz na postaci 3 supporty. Dalej, kiedy wyjdziesz ze cmentarza już na Haunted Groundsy, no to to jest po pierwsze przestrzeń, która jeżeli masz dobre AOE, grasz na przykład Essence Drainem i Contagion, to jest świetne miejsce do tego, żeby podlevelować, żeby sobie resetować zona, czy za pomocą kontrola, czy za pomocą resetu przy checkpoincie. Tutaj wszystkie eventy są zrespione dookoła areny, także dobrze jest po prostu chodzić sobie przy ścianach, aż w końcu znajdziesz te wszystkie rzeczy do zrobienia i tutaj bym niczego nie pominął, nawet tej roślinki, która jest infuzowana przez inne roślinki. Po jej zabiciu dostajesz już kolejny support. A jednocześnie robiąc rytuał, który jest na Haunted Groundsach i dostając czwarty poziom skill gema na czwartym poziomie, bez problemu możesz udać się na Crown Bella, czy już nawet na King in the Mista, po którego zabiciu dostajesz 30 spirytu. Bardzo chcesz to robić, a żeby w ogóle przejść tę arenę, no to tutaj też najbardziej opłaca się iść typowo przy krawędzi, typowo przy ścianach, także wejdź sobie na arenę, pójdź na przykład skrajnie do prawej, zobacz, czy są tam rytuały. Jak nie będzie małych rytuałów, a będzie ten duży, no to zwróć uwagę, bo z tego dużego będą wylatywały takie malutkie czarne projectile i to one będą wskazywały, gdzie są te inne rytuały. Tutaj zakładam, że to będziesz wiedział, po wejściu na Ogham Farmlands będziesz mógł znaleźć lutnię Uny, po której oddaniu dostaniesz dwa dodatkowe skill pointy. Oczywiście podstawa, ale warto przypomnieć. A, no i pamiętaj, że jeżeli jeszcze nie wiesz, jakim buildem grać, no to stworzyłem Excel, w którym zebrałem 12 czy 13 buildów o różnych archetypach od dobrych buildmakerów, także możesz sobie go sprawdzić i zobaczyć, czy jest może jakiś tam build dla ciebie. Link do Excela masz w opisie. I wychodząc właśnie z Haunted Groundsów, no to tutaj raczej chciałbyś mieć około tego 11, trochę powyżej tego 11 poziomu, bo za chwilę zbliżamy się do Gregora. I w okolicy Gregora, idąc do niego, do jego manora, no znajdziesz szubienicę, na których mieliśmy być powieszeni, a po której kliknięciu wypadnie ci kolejny support i naprawdę bardzo, bardzo go chcesz, bo za chwilę walka z Gregorem, a ona jest właśnie stosunkowo trudna. I żeby ją ułatwić, to przede wszystkim najważniejsza zasada, ty praktycznie zawsze, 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 zawsze Chcesz mieć 14 poziom, żeby móc skorzystać ze skill gema na piątym poziomie, co masywnie, ale to masywnie zwiększa twoje obrażenia. A żeby wbić ten 14 poziom właśnie idąc na Gregora, no to dlatego też chcesz mieć ten co najmniej 11 poziom wychodząc z Hunting Groundsów, żeby łatwiej było przy tej ilości mobów, która jest do Gregora, ten poziom wbić bez konieczności resetowania zonów. No i teraz przechodzimy do drugiego aktu. Zaczynamy sobie od Mawdon Quarry, bo to jest pierwsza lokacja, która na samym końcu ma bardzo duże density, ogromne density, więc to jest lokacja, w której chcesz sobie zresetować moby, tepując się do checkpointa, żeby ze 2-3 razy je zabić, żeby sobie trochę nadrobić expa i żeby dogonić poziomu. Będąc też tutaj, możesz sobie w odpowiedniej skrzynce, która jest bardzo blisko ostatniego checkpointu, zdobyć Artificer Orba, który zrobi ci po prostu socket w przedmiocie, więc będziesz mógł sobie zmieścić jakąś runę, czy defensywną, czy ofensywną w broni, jeżeli na przykład bazujesz na Living Lightning w broni. A co do podnoszenia rzeczy ze skrzynek, to będąc w Burning Shrinesach, chcesz pójść, zamiast najpierw iść na bossa, będziesz mógł dojść do specjalnego pokoju ze skrzynkami i tam będziesz miał do wyboru jedną z trzech skrzynek, po której kliknięciu wypadnie ci adekwatny pierścień, który da ci adekwatne resy. Także ja tutaj ci polecam na przykład, jeżeli ci nie poleciał pierścień topazowy z Lightning Rezami, bo będziesz niedługo szedł na Jamanrę i chcesz mieć tam jak najwięcej Lightning Resów, żeby być na jego ataki jak najbardziej odpornym, bo on bije głównie Lightningiem. Jeżeli masz problemy z supportami i jesteś na takiej mapie jak Mastodon Badlands, to tutaj możesz znaleźć Effigy, po którego kliknięciu również wyleci ci support, tylko że teraz na poziomie drugim. Z kolei, jeżeli będziesz trzymał się prawej strony golema, tego dużego Titana, to on nie będzie w stanie zadać ci obrażeń, bo on swoją prawą ręką jakby no nie wygina się i nie zadaje obrażeń postaci, która stoi po jego skrajnie prawej stronie. Kolejną zoną, która jest warta zresetowania mobów przy checkpoincie, jest to Kev. Masz tam stosunkowo fajne density, sporą szansę na magic moby, także jeżeli sobie potrzebujesz trochę nadgonić poziomu, to to jest dobre miejsce. No i w sumie propos nadganiania poziomu, to Deshar też jest świetny, tylko tutaj trzeba zrobić to troszkę inaczej, nie tyle co przy... bo najpierw musisz dojść do końca mapy, tak, żeby mieć już przejście do kolejnego zona, no i tutaj sobie ten element resetujesz, bo tutaj jest największe density, jest najwięcej mobów ukrytych właśnie w przestrzeniach między tymi wieżami. A będąc już typowo na Jamanrze, tutaj bardzo, bardzo, bardzo świetny trik. Jeżeli wzbijesz mu pierwszą fazę i przejdziesz do drugiej i kiedy będziesz leżał na tej ziemi, nie będziesz mógł się ruszyć, a jemu zacznie regenerować się HP, to możesz wylogować się do ekranu postaci, zalogować się z powrotem i dzięki temu HP nie będzie mu się regenerowało i dzięki temu szybciej go pokonasz. No i ten tech, uwaga, skup się, działa tak samo na ostatnim bossie, na bossie czwartego aktu, który jest bardzo trudny, więc w ten sam sposób możesz go strywializować. Skoro Jamanra padł, to przechodzimy do trzeciego aktu. Na bagnach, po lewej albo po prawej stronie od wejścia do Ziggurat Campu masz taki mikrokampik, w którym masz dwie rerki i skrzynkę Jeżeli ich zabijesz, no to będziesz mógł dostać sobie Jeweler Orba, który da ci wejście na dodatkowy support w jednym z gemów, także jak najbardziej chcesz to robić. Idąc dalej, nie chcesz omijać takiej mapy jak Azak Bog, mimo tego, że jest cholernie, ale to cholernie problematyczna, no bo jest no, skomplikowana, duża, ciężko się znajduje bossa i tak dalej. Ona jest bardzo potężna, bo daje ci aż trzy rzeczy, aż trzy rzeczy ci daje. Po pierwsze i oczywiście, jeżeli znajdziesz bossa, po pokonaniu go dostajesz dodatkowy spirit. Zanim przejdziemy do drugiego punktu, to jeszcze szybka rada, jak znaleźć tego bossa. Generalnie, jeżeli wchodzisz na mapę i twoja postać jest skierowana tak jakby w prawo, bardziej w prawo niż bardziej w lewo, to arena bossa będzie zawsze na zewnętrznej części po drugiej stronie mapy. Natomiast jeżeli będziesz skierowany w lewo po wejściu na Azak Bog, to znaczy, że arena boss respi się tak jakby do środka mapy, więc będziesz musiał gdzieś na środku mapy ją znaleźć. Ale przechodząc do drugiego punktu, dlaczego chcemy w ogóle iść na Azak Bog, to przeszukując tą mapę znajdziesz taką otwartą przestrzeń, na której będziesz miał takie totemy do spalenia. Natomiast na tej przestrzeni jest checkpoint i na tej przestrzeni jest bardzo dużo mobów, więc tam chcesz sobie zrobić reset parę, paręnaście razy, żeby sobie nabić level, żeby sobie nadgonić ten poziom, no bo w najbliższym czasie jest bardzo mało takich elementów. A po trzecie, kiedy już zabijesz bossa Azak Boga, to w ramach nagrody od NPC-a dostajesz charma, który daje ci immunity na poison. I jeżeli wcześniej go nie wydropiłeś, jeżeli go wcześniej nie kupiłeś, to chcesz go odebrać z tego questa, bo niedługo idziesz na Napuzzi, która również tym poisonem bije, a przypominam, że nie mamy zbyt dużo chaos resów na samym początku, także idąc na Napuzzi chcesz założyć ten charm. Oczywiście przy założeniu, że no, potrzebujesz defensywnie to założyć, tak? Jeżeli będzie cię Napuzzi zabijała poisonem, no to jak najbardziej chcesz skorzystać z tego charmu. Ale zanim Napuzzi, to w ogóle musisz się tam dostać, a żeby się tam dostać, to musisz być w takiej mapie, na takiej mapie jak na przykład Machinarium. To jest ta mapa, gdzie musisz znaleźć takie duże soul core'y i wkładać je w specjalne urządzenia. I tutaj uwaga, tip. Jeżeli idziesz i słyszysz takie jakby uderzenie, taki dźwięk, jakby coś spadało na ziemię, to to oznacza, że jesteś koło Soul Core'a i w twojej najbliższej okolicy ten Soul Core jest, także musisz sobie właśnie na słuch patrzeć się lewo, prawo, żeby zobaczyć, czy przekraczasz granicę właśnie respienia się tego Soul Core'a, bo za każdym razem, kiedy to zrobisz, będziesz słyszał, że on się kładzie, także to będzie twój taki indicator, w którą stronę iść. A kiedy już będziesz przy questie, w którym musisz wsadzić duże Soul Core'y do dużego tutaj takiego narzędzia, które generuje energię, to wcale nie musisz wokół tego urządzenia, tego Soul Core'a szukać. Wystarczy, że sobie odkryjesz najbliższy obszar wokół niego i będziesz respił się wokół checkpointa, przy checkpoincie, aż w końcu ten Soul Core gdzieś przy tobie się zrespi, także nie będziesz musiał go po tej mapie szukać. I w trzecim akcie, takim ostatnim ważnym elementem jest kolejne miejsce, w którym możesz sobie resetować moby, resetować expa przy checkpoincie. To jest miejsce w Agoracie, przy tym ziomku, co tak krzyczy Atziri, Atziri. A co do czwartego aktu, no to tutaj bardzo krótko, bo tutaj zbyt dużo tych rzeczy nie ma.
Najważniejsza ze wszystkich to na Isle of Kin masz ogromnie otwartą przestrzeń, przeogromnie otwartą przestrzeń, na której masz bardzo dużo mobów, cholernie dużo mobów. I tutaj również możesz robić reset. Szczerze, ja tutaj zazwyczaj siedzę 2-3 poziomy, tak na luźno. Na luźniutko sobie wbijam 2-3 poziomy, dropiąc sobie rarowe przedmioty, dropiąc sobie supporty i tobie też to bardzo mocno polecam. W 0.4 będzie wprowadzona mała zmiana i teraz dwa dodatkowe skill pointsy będziesz dostawał na mapie Journey End po zabiciu Omnifobii. I mimo tego, że Halls of Death to jest mapa, która jest typowo opcjonalna, bardzo chcesz tam pójść, dlatego że dostaniesz cztery osobne nagrody. Po pierwsze, 5% każdego z resów z osobna albo po 5 każdej statystyki i dwa dodatkowe skill pointy, czyli coś, no, must have. W sumie tam też dostajesz 5% many. Przypominam, że w czwartym akcie, tak samo jak w drugim akcie na Jamanrze, możesz trywializować bossa, wyłączyć mu regen. Kiedy zacznie przechodzić do drugiej albo do trzeciej fazy i zauważysz, że jego HP, pasek HP zaczyna się ruszać, to wystarczy, że przejdziesz do ekranu wyboru swojej postaci, wrócisz, no i wtedy jego HP nie będzie się regenerowało, więc efektywnie szybciej go zabijesz. I to by było na tyle. Tak jak mówiłem, szybki film z krótkimi, intensywnymi poradami. Daj znać, czy może ty masz jakieś fajne techy, które wykorzystujesz właśnie podczas kampanii, żeby lepiej, przyjemniej i szybciej się grało. Ja ciebie również zapraszam do siebie na stream, jeżeli chcesz pogadać. Do następnego. Yo!